Jesteśmy przed przedstawicielstwem Komisji Europejskiej tutaj w Warszawie, ulica Jasna. Temat jest też bardzo prosty i jasny, czyli zniesienie embarga na nawozy potasowe, embarga nałożonego na Republikę Białoruś, no ale także Federację Rosyjską. Tylko co się okaże, są różnice w podejściu przez Komisję Europejską do nawozów potasowych, ale z tych obu państw. I przypomnę ważną rzecz. Embargo na nawozy potasowe, które są produkowane na terenie Republiki Białoruś, a tak naprawdę przypomnę, że nawozy potasowe to nawóz naturalny, mineralny, nie sztuczny, to co jest najważniejsze. So, nałożone to embargo zostało w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Niestety między innymi na wniosek Polski w ramach reperkusji przeciwko państwu białoruskiemu za, no jakby po, po, powiedzmy sobie, związane, że się nie udała służbom kolorowa rewolucja. Nie udało się obalić rządu, nie udało się obalić prezydenta na terenie Republiki Białoruś, stąd y, wpadli na pomysł objęcia Republiki Białoruś embargiem na nawozy potasowe. No, wszystko było w porządku, ale wojna wybuchła w dwa tysiące dwudziestym drugim. Jednocześnie nałożono embargo na nawozy potasowe z Federacji Rosyjskiej, a to są główni producenci. Federacja Rosyjska, Republika Białoruś, która dostarcza między innymi dla stu państw, dla stu krajów nawozy potasowe, plus jeszcze oczywiście producentami są Chile, Kanada i to, jest, to są główni producenci. W momencie, gdy embargiem zostały objęte te dwa państwa, Republika Białoruś i Federacja Rosyjska, zaczął się robić poważny problem.
Najwięksi producentów są.
Problem, ja, tak, problem cenowy, no i oczywiście problem dostępności. Proszę Państwa, o ile w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, zarówno przed wybuchem wojny, ale także przed nałożeniem na Republikę Białoruś tego embarga, tona kosztowała dwieście piętnaście dolarów chlorku potasu, czyli tych nawozów potasowych, to później, po rozpoczęciu wojny i nałożeniu tych embargów, dochodziła nawet do, na naszym rynku europejskim, pięćset dolarów, później osiemset dolarów za tonę. Dzisiaj, po już znacznych spadkach, cena kształtuje się w granicach czterystu, powyżej czterystu dolarów za tonę. Czyli w dalszym ciągu widzimy, jak potężny jest wzrost. Strona białoruska na dzisiaj jest w stanie dostarczać w granicach dwustu pięćdziesięciu dolarów za tonę chlorku potasu, czyli nawozów, podstawowego składnika nawozów potasowych, tak? Czyli gdybyśmy dzisiaj znieśli to bezsensowne embargo, ceny, tutaj kolega rolnik też się konkretnie wypowie, ceny nawozów potasowych Nawet te, które dzisiaj już są po pewnych obniżkach, no spadłyby, należy szacować co najmniej o czterdzieści, a może o połowę, czyli pięćdziesiąt procent. I teraz dlaczego zajmujemy się tymi nawozami potasowymi? Dlaczego to jest tak ważne? Tu kolega doktor też się wypowie, jak to jest ważne z punktu widzenia ilościowego, czyli bezpieczeństwa żywnościowego, czyli zagrożenia głodu, ponieważ nawozy potasowe, fosforowe i azotowe, to są to trzy składniki, z tym, że z tych nawozów to jedynie nawozy potasowe są naturalnymi, odpowiadają za plonowanie, odpowiadają za produkcję roślinną. I to, co jest istotne, ważne, jesteśmy w Warszawie, nie ma rady. I na chwilę przerwiemy. Mało nie potknął tego chłopaka. I to, co jest ważne, zmiany klimatyczne i nieważne z jakich przyczyn naturalnych, czy tam C O dwa, jak ktoś sobie wymyślił, dochodzą na całym świecie. Nawozy potasowe jest to jedyna ochrona roślinom właśnie przed suszami, przed przymrozkami, ponieważ one wzmacniają odporność. Stąd to jest tak bardzo istotna, ważna walka, żeby dzisiaj z przyczyn politycznych, z przyczyn politycznych, irracjonalnych, antyludzkich, antygospodarczych i antypolskich nie prowadzić do dalszego przedłużania tego embarga na nawozy potasowe z Republiki Białoruskiej. Dodam jeszcze bardzo ważną informację. W ramach kontyngentu na teren Unii Europejskiej Federacja Rosyjska dostała pozwolenie dostarczania nawozów potasowych. W ramach pewnego limitu Federacja Rosyjska dostała możliwość tranzytu przez Unię Europejską do innych państw, między innymi Afryki Trzeciej, nawozów potasowych. Jedynie Republika Białoruś, między innymi na szczucie przez państwo polskie i szczególnie Litwę, z przykrością jako Polacy musimy to zauważyć, została tej możliwości pozbawiona, stratą dla nas wszystkich. Światowa Organizacja do Spraw Wyżywienia Rolnictwa alarmuje, O N Z alarmuje, wszyscy alarmujemy. Po to dzisiaj jesteśmy przed tym przedstawicielstwem Komisji Europejskiej, a przypominamy, że Polak Janusz Wojciechowski jest komisarzem do spraw rolnictwa. Jesteśmy tutaj z kolegą posłem umówieni. Rozmowa może być wcześniejsza, telefoniczna. Nie ukrywam, że pan komisarz jest osobą mi dobrze znaną. A później jest bardzo konkretna rozmowa. W tej materii nie można udawać, że się nic nie dzieje, siedzieć cicho i po prostu trzeba jak najszybciej dla naszego wspólnego dobra znieść to Powtarzam, nieracjonalne, niczym nieuzasadnione embargo na nawozy potasowe z Republiki Białoruś. Teraz, jeśli można, to ruszymy ten wątek właśnie, co to oznacza dla, no, szeroko rozumiane dla krajów Afryki, ale także Bliskiego Wschodu i tak dalej. Panie doktorze.
Przede wszystkim to trzeba by powiedzieć, że to jest e, właściwie jedyne, może jedyne nawozy, które są e, dobre dla rolnictwa. To znaczy one nie są szkodliwe.
Tak jest.
Pozostałe inne nawozy w jakiś tam sposób są bardziej szkodliwe, sztuczne.
Sztuczne.
I teraz tak, czyli to embargo właściwie to jest jako zamach na nasze życie, na nasze zdrowie tutaj.
I zdrowie.
Dlatego, że my musimy stosować wtedy inne nawozy, które są bardziej szkodliwe dla e, rolnictwa niż te właściwie naturalne, które, które są dostępne i, i to blisko, dosyć blisko, także i tanie. E, Jeżeli chodzi o kraje północnej Afryki, przede wszystkim Maroko jest e, największym chyba odbiorcą tych nawozów, e, które zmniejszyło tam e, powiedzmy import tych nawozów z dwieście parę tysięcy ton do, do czterdziestu, do czterdziestu tysięcy tylko, dlatego że w, w ramach możliwości tylko strategicznych właściwie.
Do czterdziestu. Jak się uda przemycić.
Tak, jak się uda przemycić.
Naprawdę, no nie?
Także to jest przede wszystkim zamach na zdrowie obywatela polskiego. Ja nie, nie będę po prostu rozwijał temat na, na innych, ale to jest zamach na nasze, na nasze zdrowie, na naszą żywność, na nasze no, życie, powiedzmy, na nasze rolnictwo przede wszystkim i, i tyle.
Dziękujemy. Rolnik, to ile płaciłeś za potasowe? Przed wojną, przed...
W granicach, w granicach dwóch tysięcy, no później zdrożały około czterystu procent te nawozy.
no. tysiąc sześćset, tysiąc siedemset,
Teraz, teraz, teraz one trochę staniały, ale proszę Państwa,
trzysta, y, trzy trzysta.
no dokładnie, to na dzień dzisiejszy, ale były droższe.
No, no, no tak.
Proszę Państwa, jak w soczewce widać, że gdy polityka miesza się do gospodarki, to tracą na tym wszyscy. W tym przypadku no, na embargu stracili głównie rolnicy, a później w dalszej części tracą konsumenci. Rynek rolny i produkcja rolna no jednak jest wrażliwa na takie zachwiania, w szczególności przez to, że te nawozy docierają okrężną drogą do naszych konkurentów. I my przez to mamy droższą produkcję na, na rynku tak naprawdę otwartym, natomiast nasi konkurenci zyskują. Myślę, że nasze państwo i nasz rząd nie zastanawiał się nad tym, sugerując, że powinniśmy wprowadzić embargo na nawozy.
Wprowadzenie tego embarga spowodowało to, w porównaniu w, w, i w przełożeniu na, na wojnę na Ukrainie, że po pierwsze mamy znacznie droższe e, środki do produkcji, e, a z drugiej strony mamy znacznie tańszą, e, tańsze, tańsze nasze płody rolne poprzez niezdrową konkurencję z Ukrainy.
Niższa konkuren- konkurencyjność.
Tak, poprzez, poprzez, poprzez
A, a na Ukrainę kto dostarcza nawozy potasowe?
No właśnie, no właśnie, Rosja, z którą, z którą Ukraińcy walczą, dostarcza nawozy potasowe.
Rosja.
I sama Ukraina nie wprowadziła tego embarga.
I niszczy nasz rynek.
No jestem, jestem zdziwiony, że to tak się, tak, tak się odbywa, ale czym prędzej trzeba tą sytuację uzdrowić i dopuścić do tego, że te nawozy kopane tuż za granicą powinny zapełnić polski rynek i to Polska jako kraj, ten, który wykorzystuje, i kraj tranzytowy powinna na tych nawozach zarabiać, rolnictwo i polska gospodarka.
I to jest prawdziwe obniżenie kosztów produkcji bez żadnych dodatków. My tutaj jak rolnicy też powinniśmy, idąc śladem troski o zdrowie i słusznej pana doktora, musimy powiedzieć taki rąbek tajemnicy Poliszynela uchylić. Kochani, jeżeli jako rolnik nie mogę, zbyt drogie są nawozy potasowe, więc nie mogę ich użyć, no to niestety chcąc uzyskać lepszy plon, my jesteśmy zmuszeni jako rolnicy do wyższej dawek, wyższych dawek nawozów azotowych.
Azotowy.
A co to oznacza? A to oznacza, że niestety te nawozy sztuczne azotowe w nadmiarze, gdy plon jest oczywiście wyższy, tak sobie rekompensujemy, ale z punktu widzenia zdrowia, czyli to, to zboże, ta pszenica, która w tej technologii zostanie wyprodukowana, no niestety nie jest już, nie chcę mówić, że szkodliwa, ale nie jest już aż tak zdrowa. Więc w naszym wspólnym interesie, nas wszystkich, dzisiaj jest to opamiętanie się i doprowadzenie, żeby jak najszybciej w tych interesach, jak powiedzieliśmy, doprowadzić do zniesienia tego embarga, a interes gospodarczy polskich firm, polskich przewoźników, polskiej logistyki jest taki, żeby tak jak Wacek powiedziałeś, po sąsiedzku, współpracując z Republiką Białoruś, przecież my powinniśmy być tranzytem, my powinniśmy być tym hubem, punktem logistycznym, nie dla żadnej broni wysyłanej na Ukrainę, ale między innymi dla nawozów tych potasowych i na tym pozytywnie zarabiać i cieszyć ludzi, cieszyć ich, ich tym zdrowiem. Kolega?
Nie, już wszystko zostało powiedziane.
Wszystko powiedziane. Dobrze.
Żadnych, żadnych interesów politycznych kosztem obywatela, kosztem zdrowia obywatela, obywatela polskiego.
Doktorze, jest to piękna myśl. Kończymy. Dziękujemy.